Będzie dobrze, żeby uzupełniliśmy tabelę. Przypominam, wówczas w meczu z
Niespodzianki nie było, tak można podsumować wynik meczu pomiędzy Wisłą Puławy a Widzewem Łódź w ramach Pucharu Polski. Spotkanie było rozgrywane w środowy wieczór na stadionie przy ulicy Hauke Bosaka. W trzeciej minucie meczu to Wiślacy dość nieoczekiwanie mogli objąć prowadzenie po błędzie łódzkich graczy, jednak nie wykorzystali swojej szansy. Chwilę później dogodną sytuację mieli łodzianie, jednak piłka poleciała obok bramki Wisły. W dziewiątej minucie po raz kolejny puławianie zagrozili bramce Widzewa. Na strachu łodzian jednak się skończyło. Niestety nadzieje gospodarzy na dobry wynik w tym meczu szybko zostały rozwiane. W dwudziestej szóstej minucie Fabio Nunes strzałem głową zdobył pierwszego gola dla klubu z Ekstraklasy. Już pięć minut później było dwa do zera, tym razem po strzale Jordi Sancheza. Rozpędzeni widzewiacy poszli za ciosem i w trzydziestej ósmej minucie Sanchez ponownie wpisał się na listę strzelców. Gwoździem do trumny była czwarta bramka, w czterdziestej trzeciej minucie swojego drugiego gola zdobył Nunes. Od pięćdziesiątej czwartej minuty Widzew musiał radzić sobie w dziesiątkę po czerwonej kartce dla jednego z zawodników. Pomimo bardzo niekorzystnego wyniku puławianie starali się nie poddawać i konstruować swoje akcje. Sytuacje strzeleckie mieli między innymi Przemysław Skałecki czy Kacper Kaczorowski. Wiślacy dopięli swego w siedemdziesiątej trzeciej minucie, gdy Jan Flak zdobył honorowego gola, wykorzystując dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wisła Puławy Widzew Łódź jeden do czterech, do przerwy zero do czterech. Wisła zagrała w składzie Łakota, Pawlas, Flak, Tkocz, Nojszewski, Kaczorowski, Nojszewski, Skałecki, Kumoch, Janicki, Klichowicz, Bortniczuk, Kołtański, Szymanek i Retlewski.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.